Niezwykły kanał to generalnie bardzo dobre szoty robi. Łapka w górę i... i sub.
Dobra, czat, zobaczmy o tym pozwie T V Gry. T V Gry zawsze mają jakieś mocne zdanie, nie? Za co Fortnite dostał bana? Monika Giga. Cio? Grzegorz Bobrek.
Usiedliście sobie w długi Pewnie usiedliście sobie w długi weekend na swoich smartfonach, aby pograć chwilę w mobilną wersję Fortnite'a, a tu niespodzianka, gra nie jest już dostępna w sklepach App Store i Google Play.
Mhm. Nie. D dwukropek.
Czyżby Fortnite nareszcie został zakazany, czy w końcu Fortnite zamknęło serwery?
Nie.
Może premiera Fall Guys zabiła główną grę Epica?
Fall Guys PogChamp.
No nie do końca. Dzisiaj przyjrzymy się temu, dlaczego Apple i Google zbanowały Fortnite'a i co to oznacza dla graczy oraz rynku gier.
Okej, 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 okej. Nareszcie easy.
Od początku.
Mhm.
Epic za sprawą Epic Games Store od samego zarania pomysłu własnego sklepu uderza w dwa bębny.
Fakty.
Bęben dbania o interes deweloperów oraz bęben dbania o antymonopolistyczne praktyki na rynku, co sprowadza się w dłuższej perspektywie do tego, że Epic dba o swoje interesy.
Mhm.
Bez sukcesu Fortnite'a nie byłoby Epic Games Store w takiej postaci, jaką znamy ją dzisiaj.
Fakty.
Niespodziewany hit w dwa tysiące osiemnastym i w dwa tysiące dziewiętnastym roku zarabiał ogromne pieniądze i zbudował na pececie potężną bazę użytkowników, którzy na potrzeby Fortnite założyli konto.
Fakty.
Miliony założonych kont to dobra baza na start nowego sklepu, a z czasem, co najważniejsze, możliwość zarabiania pieniędzy na swoich grach bez pośredników.
Fakty. Cool story, Bob.
Fortnite to jednak także ogromny sukces na platformach mobilnych, szczególnie na iOSie. Zobaczmy. Miesięcznie gracze Fortnite na sprzętach mobilnych wydali na przykład czterdzieści cztery miliony dolarów w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale początek dwa tysiące dwudziestego roku oznaczał już pogłębiający się dołek zarobków Fortnite'a.
O kurde. Ty to przebili normalnie teraz w dwudziestym.
Od stycznia do marca dwa tysiące dwudziestego gra zarabiała już miesięcznie połowę tego, co w najlepszych miesiącach dwa tysiące dziewiętnastego.
No jaki pogłę-, pogłębiający się, jak tutaj taki spike.
Nadejście koronawirusa czasowo przywróciło wysokie zarobki, ale to rzecz, na której nie można polegać na dłuższą metę.
Hmm.
A z tych wszystkich transakcji Apple i Google za obecność gry na swojej platformie pobierają solidne myto w postaci trzydziestu procent.
Okej. trzydzieści procent, czat.
Dla kontekstu segment mobilny Fortnite'a w dwa lata od premiery na telefonach i tabletach odpowiadał za miliard dolarów przychodów. Każdy procent pobrany z tak ogromnej kwoty to rzecz odczuwalna.
Miliard.
Mówimy o kilkuset milionach dolarów, które zostały w kieszeni pośredników.
Dużo.
Nie wiemy, jak wyglądają bieżące dane Fortnite'a na P C i konsolach, wiemy jednak na pewno, że względem takiego dwa tysiące osiemnastego roku Fortnite nie jest już w czołówce gier free-to-play.
Hmm.
W zestawieniach najlepiej zarabiających gier na P C w top ten po prostu nie ma już Fortnite'a.
Hmm.
Błędem byłoby mówienie, że Fortnite jest w kryzysie, ale też błędem
Co jest w ogóle, czat, te gry? Dungeon Fighter Online, Crossfire, Fantasy Westward Journey Online, Roblox.
Halo Master Chief Collection.
Błędem byłoby mówienie, że Fortnite jest w kryzysie, ale też błędem byłoby niezauważenie zmian, które zaszły przez ostatnie lata na rynku.
Okej. Okay. <laughs> Halo?
Zarówno Electronic Arts, jak i Activision udało się zaatakować segment free-to-playowego Battle Royale.
Ale E A leci. Czy to był, to było ujęcie z Apexa?
Jednym słowem, wraz z malejącymi na dłuższą metę przychodami z głównego produktu Epica, coraz większe znaczenie ma to, ile pieniędzy zostaje u pośredników.
Uuu.
Epic działa bowiem na rynku w kilku postaciach.
Hmm.
Sam jest producentem gier, do tego producentem silnika Unreal Engine, a teraz jeszcze właścicielem platformy, na której dostępne są gry innych producentów.
Fakty. Fakty.
Epic jedną ręką chce więc zagarniać coraz więcej użytkowników na Epic Games Store, ale drugą musi wpychać swoją grę do sklepów, nad którymi nie ma kontroli, takimi jak App
Dziękuję bardzo, Meledaj.
Masz przyjaciół?
Store, Google Play, P S Store, Nintendo eShop, Xbox Game Store.
Życzę mamie powrotu do zdrowia ewron trzy.
A chciałby, bardzo chciałby mieć kontrolę.
O, dziękuję bardzo.
I tak kilka dni temu Epic przeprowadziło dziwną akcję z pogranicza prowokacji.
Prezes czat.
Epic zaproponował użytkownikom mobilnym kupienie V-dolców bezpośrednio od Epica w cenie niższej niż ta z App Store czy Google Play.
O.
Mówimy o różnicy dwóch dolarów, zamiast dziesięciu wystarczyłoby zapłacić osiem.
Dwa dolary czat.
Na reakcję Apple i Google nie trzeba było długo czekać. W trybie natychmiastowym gra spadła z witryny App Store, a kilka godzin później to samo stało się z Fortnite w sklepie Google. Dlaczego firmy zareagowały tak ostro?
Hmm.
Epic jednym zagraniem starał się obejść podstawowe zasady działania platform cyfrowej dystrybucji, a przy tym złamał regulamin, na który Epic zgodził się, wprowadzając swoje gry do sklepów zewnętrznych partnerów. Zasada działania takich sklepów jak App Store czy Google Play jest prosta.
Kto ma rację, czat?
Właściciel sklepu daje narzędzia i dostęp do użytkowników na swojej platformie, a w zamian wystawiający się w sklepie musi pogodzić się z marżą na każdej transakcji. To rzecz stara jak cyfrowy świat i podporządkowana magicznej liczbie trzydzieści. trzydzieści procent to marża, która jest standardem branży.
Ja?
Taki procent bierze dla siebie Steam, P S Store, eShop, Xbox Game Store.
Twitch czat?
Tylko Epic
Czekajcie, wejdę na tego T S-a, zapytam się, czy jest slocik.
Nie wyleciał, siedział sobie troszkę przy tym, odszedł od kabelków,
Siema chłopaki, macie slota?
Będzie.
Total Task mu nie wleciał.
Okej, dobra. Dobra.
Game Store hojniej dzieli się pieniędzmi z twórcami, bo tam marża wynosi zaledwie dwanaście procent.
Na krzywy ryj wbiłem się na slota.
Epic może przemawiać więc tutaj z góry jako ostatni sprawiedliwy branży, ten, który broni wolności.
Streamer zawsze ma rację. Okej.
Oczywiście ile stron, tyle też spojrzeń na to, czym ta wolność jest. Sam Tim Sweeney zapewniał, że Epic Games Store nie będzie sprzedawał krapów.
Hmm.
Co bardziej złośliwy mógłby zapytać, że co w takim razie na E G S-ie robi Fortnite, ale żarty na bok.
Wow.
Gry w sklepie Epica mają być dostatecznie dobre, tylko przecież nieraz przekonywaliśmy się, że gry przeciętne w oczach recenzentów mogą zostać otoczone kultem wśród graczy.
Siema, Dominia.
Steam poszedł w model bardzo niskiego progu wejścia, tak aby to użytkownikom zostawić decyzję co do tego, co jest interesujące, a co nie.
Gabe. Czat, co Steam robi na co dzień? Ja nie wiem.
I oczywiście zdecydowana większość gier zrobiona niskich kosztem na Steamie nie sprzedaje ani jednej kopii. Oczywiście wolność dla Tima Sweeneya oznacza też takie siłowe rozwiązania jak
Czat, czy to dziwne, że była, były przykłady, że ani jednej kopii się nie sprzedało, jakieś anime gierki były?
kupowanie gier ekskluzywnych, nawet na ostatnią chwilę, jak miało to miejsce z Metro Exodus.
Jest jak jest, czat. Jest jak jest.
I tak naprawdę na tym moglibyśmy skończyć materiał na przykładzie niespójności w narracji Epica, który chowa się za tarczą wolności wyboru, zabierając na premierę tę wolność wyboru graczom.
Hmm.
Ale nie ma co zamykać przedwcześnie tematu wojen korporacyjnych, bo nic tylko otwierać popcorn, szczególnie jak brak Fortnite na smartfonach nie ma dla kogoś znaczenia.
Weird Champ anime.
Epic jednocześnie walczy już na dwóch frontach, na froncie pecetowym ze Steamem i na froncie mobilnym z Apple i Google.
Bez kitu to co? Na telefonach nie będzie nowego sezonu w Fortnite, nie?
Teraz pytanie, czy Epic pójdzie też na wojnę z innymi swoimi partnerami, bo Sony, Microsoft i Nintendo również działają na trzydziestoprocentowej marży.
Unlucky. Unlucky.
Kto wie, może za kilka dni Fortnite będzie dostępny już tylko na Epic Games Store.
Co tam, Radzio?
Można pomarzyć. To oczywiście żart, ale niespójność ataku pokazuje, że Epic nie jest aż tak szalonym Robin Hoodem, na jakiego się maluje. Sam wyciąga atuty, które musi wyciągnąć, bo nie ma innej opcji.
Hmm. Hmm.
Sam Epic nie ma hardware'u, konsoli czy telefonu, więc szuka innych form dotarcia, płaci ogromne pieniądze za czasową ekskluzywność i za gry rozdawane za darmo. Co w tym wszystkim może dziwić, to poziom wykalkulowania ataku na Apple i Google. Zagranie Epica z próbą ominięcia marży sklepu nie jest żadną nieprzemyślaną wpadką.
Kto ma rację, czat?
Tuż po ściągnięciu Fortnite z App Store Epic ujawnił tekst pozwu, który ma bagatela ponad sześćdziesiąt stron. Nie sądzę, aby ten tekst powstał w kilka godzin po niespodziewanej reakcji Apple'a.
sześćdziesiąt stron. Apple?
Epic był całkowicie pewien kolejnych kroków w tej wojnie, wystarczy nawet przytoczyć film, który przyrównuje działania Apple do systemu totalitarnego, piorącego ludziom mózgi.
Hmm.
No ale każda wielka firma na czymś zbudowała swój sukces.
Ankietę zrób?
Sony idzie w zaparte w politykę ekskluzywów.
Bez kitu.
Micro, mając eksy na niższym poziomie, musi grać tym, co ma, czyli Game Passem i dostępnością równolegle na P C i konsoli i w nowej generacji pewnie też niższą ceną.
Ankieta, widzowie.
Switch zaś nie tylko sprzedaje chore ilości swoich naczelnych eksów, ale też stał się mocną platformą dla indyków.
Hmm.
A więc czy Epic się myli, czy odebraliście ten materiał jako nagonkę na Epica? Cóż, nic bardziej mylnego, trudno bronić takiego Google'a, który unika płacenia podatków, a pewne argumenty Epica przeciwko Apple dają do myślenia.
Hmm. S?
W samym pozwie czytamy między innymi
Akurat unikanie podatków to jest pogchamp, bo jak już kogoś ruchać na hajs, to państwo. S?
A pewne argumenty Epica przeciwko Apple dają do myślenia.
Ale jak widzowie i użytkownik gry jest ruchany na hajs, no to wtedy kiepsko.
W samym pozwie czytamy między innymi o niespójności w działaniach firmy Apple. Wszystkie iPhony i iPady obwarowane są App Store'em, gdy na Macach dostępne są różne formy zakupu gier i aplikacji, a przy tym sklepy na Macach działają na bardzo niskiej marży, nawet tak niskiej jak trzy procent. Widać tutaj dwa różne podejścia, więc nie możemy mówić o jakimś Apple'owym standardzie. Tam, gdzie Apple zawojowało rynek, mamy do czynienia z zamykaniem systemu na ingerencję z zewnątrz.
Ja zarabiam z tych podatków.
W wypadku Maców, które w segmencie komputerów osobistych są absolutną niszą, Apple za to pozwala na bardziej otwarte działania.
Hmm.
Jednym słowem, Epic doszukuje się działań monopolistycznych w fakcie, że iPhony i iPady są nie tylko urządzeniami, ale też częściami zamkniętego ekosystemu. Wedle Epica urządzenie nigdy nie powinno być obwarowane takimi ograniczeniami. Trudno sobie wyobrazić na przykład peceta, który ma dostęp tylko do sklepu Steama.
Chyba e Apple ma rację, chociaż nie wiem w sumie.
Jako pececiarze wybieramy spośród ofert Steama, Epica, Origina, Uplayu, Goga.
Epic ma rację, bo gram w Fortnite. <laughs> Okej.
Dlaczego więc tak łatwo akceptujemy inne standardy, na przykład na iOSie?
Hmm.
Być może dlatego, że gry mobilne i tak są bardzo tanie względem tych pecetowych i konsolowych. Ale mniejsza z tym, bo to jest naprawdę mocny argument i w ogóle polecam lekturę pozwu tym bardziej zainteresowanym sprawą. Ale czy w takim razie Nintendo, Sony i Microsoft także w przypadku swoich konsol powinny zezwalać na sprzedaż gier w alternatywnych sklepach?
Hmm.
Logika pozwu Epica wskazywałaby na to, że tak, że konsole również działają pod tym względem monopolistycznie.
Bez kitu, no w sumie na PlayStation też musisz przez Stora, nie?
Co ciekawe, w dokumencie czytamy, że gdyby nie ograniczenia, Epic wprowadziłby konkurencyjny App Store na urządzenia z iOS-em.
Chociaż w sumie nie musisz. Hmm. Możesz sobie kupić płytę.
Tak, Epic miałby swojego Epic App Store, czy jak go zwać.
Ciała błękitny.
Z drugiej strony w samym pozwie mamy kilka dziecinnych chwytów, które cynik potraktowałby jako domknięcie swoistej marketingowej krucjaty, krucjaty dziecięcej swoją drogą.
Epic App Store.
Epic na przykład sugeruje sądowi, żeby zapewnił, aby dwa tysiące dwudziesty rok nie stał się rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym.
Hmm. P P G.
Co przecież nawiązuje do całej antyaplowej akcji w internecie. Teraz już sąd musi zdecydować, na ile te zarzuty są trafne i czy firma, która produkuje konkretne urządzenie, nie ma prawa na zamknięcie go na ingerencję z zewnątrz.
Free Fortnite.
Jedno jest pewne, gdy w wojnach korporacyjnych drwa rąbią, tam wióry lecą, a raczej okruchy dla użytkowników. Kosztem nieraz czasowej niewygody, jak przy tytułach ekskluzywnych dla Epica, użytkownik ma szansę na lekkie zmiany na zastygłym rynku.
Hmm.
Konkurencja prowadzi do ulepszenia ofert, zmiany warunków, które kiedyś wydawały się być czymś normalnym.
Konkurencja zawsze jest fajna. No nie?
Przed Steamem standardem branży była marża na poziomie pięćdziesiąt procent na każdej fizycznie sprzedanej kopii gry.
Bo wtedy muszą się firmy ścigać ze sobą o jakieś fajniejsze te.
Dzisiaj trzydzieści procent dla niektórych to nadal bardzo dużo. Jakby nie patrzeć, dla użytkownika oferta kupienia fałdolców za osiem dolarów jest lepsza niż kupno ich za dziesięć dolarów.
trzydzieści procent to jest za dużo. Daj spokój. Teraz te gry tyle zarabiają. Jedna trzecia dochodów?
Ale no właśnie, jest jeszcze drugie dno tej sprawy.
Ja pierdzielę.
Na razie cała walka toczy się o tort, który nieuchronnie u hardkorowych graczy i tak budzi mniej lub bardziej odpychające skojarzenia.
Hmm.
Przecież tu chodzi o zyski z mikrotransakcji. Zgodnie z korporacyjną logiką Epic chce zmienić świat, aby zarabiać jeszcze większe pieniądze na mikrotransakcjach.
Hmm.
Ale kto wie, być może foch Epica i sądowa batalia z Apple i Google pokaże, że są możliwe alternatywne rozwiązania, jeśli chodzi o przepływ pieniędzy między graczem a twórcą.
Czat, uwaga!
W całej sprawie należałoby zachować jednak zdrowy konsumencki cynizm.
Niepopularna opinia. Gotowi?
Dla firm tak wielkich jak Apple czy Epic pojedynczy użytkownik jest tylko częścią większego zestawienia w Excelu.
Mikropłatności są spoko.
Epic jest w stanie rozgrywać kartę mniejszych prowizji czy walki z monopolem tylko dlatego, że nie ma żadnej innej drogi, aby wejść na mocno uformowany rynek. A w szczere intencje Epica uwierzę wtedy, gdy przestaną kupować sobie czasowe ekskluzywy. Do usłyszenia.
Do usłyszenia. I teraz powiem wam, dlaczego tak jest. Teraz wam powiem, dlaczego tak jest. Ponieważ jeżeli, chyba że są mikrotransakcje w płatnej grze, to wtedy jest się szmatą. Okej? Szmatą. Ale jeżeli mikrotransakcje są robione w grze, która ma być za darmo, ale mają być mikrotransakcje, to tak lepiej. Bo dużo mniej osób kupi grę.
Jeżeli firma ma mikrotransakcje za pieniądze, bo wiecie, na przykład w Fall Guys masz skiny, ale masz je za walutę w grze, no to w sumie who cares, prawda? Ale jeżeli jest gra, gdzie musisz wydać hajs, a potem jeszcze wydać hajs w grze za hajs, żeby coś mieć, to to już jest bycie szmatą. Ale jeżeli ma być tak, że gra jest dostępna dla absolutnie każdego za darmo, za darmo na PlayStation, Xboxie, P C, telefonie, mikrofalówce, mojej mamie, to wtedy mikrotransakcje są spoko. I teraz dlaczego tak jest? Ponieważ wtedy każdy może zagrać, no nie? Na przykład y, zapraszam kogoś do gry i on mówi, o nie mam tej gry, no i co, muszę teraz kupić sześciu osobom grę, no nie? A tak to, jak ktoś chce wydać kasę na grę, to i tak wyda, a patrzcie, a teraz najlepiej jakieś zarabiające gry. LOL, darmowa gra z mikrotransakcjami. Fortnite, darmowa gra z mikrotransakcjami. Co mamy jeszcze? Dotę, też darmowa gra. Hearthstone, też darmowa gra. C S teraz też darmowa gra. Jakby tych gier e, darmowych, Valorant. Teraz każda gra prawie, która wychodzi, jest darmowa z jakimiś skinami, no nie? Apex Legends, PogChamp czy nie? <laughs> Więc jakby, wydaje mi się, bo patrzcie, możesz liczyć na to, na przykład masz pulę miliona osób, no nie? Miliona osób zainteresowanych grą. I jak przywalisz na starcie dwieście złotych za grę, to kupi ją powiedzmy tysiąc osób, no nie? Nie no, z miliona tysiąc nie. sto tysięcy osób, no nie? Ale jeżeli jest milion osób zainteresowanych grą i zrobisz ją za darmo, to jest szansa, że więcej niż sto tysięcy osób wyda na nią kasę. Patrzcie, Fortnite jest niby darmowy, a ile ludzie skinów kupują, nie? Przecież to jest insane. Więc jakby wydaje mi się, że teraz w ogóle le- najlepszy model to jest taki, że robisz grę za darmo, żeby każdy mógł zagrać, gra jest turbo popularna i wtedy robisz skiny. Chyba że jesteś szmatą i robisz grę płatną z mikrotransakcjami, to wtedy jesteś szmatą. Ale jeżeli robisz gierkę darmową ze skinami, to spoko. Ja nie wiem, czemu ludzie się tak czepiają tych mikrotransakcji.